I teraz mamy pytanie drugie do zadania osiemnastego. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Sinus kąta beta, czyli my teraz będziemy wyznaczać sinus tego kąta i tym razem my skorzystamy z trójkąta A B C D, czyli z tego dużego trójkąta, to też jest trójkąt prostokątny. Ja go tutaj przerysuję, ten trójkąt, żeby było już bez żadnych dodatkowych rysunków i oznaczeń, które nam w tym przypadku nie są potrzebne. I kąt beta mamy tutaj, kąt prosty jest tutaj i my mamy do wyznaczenia sinus kąta beta. Zapiszmy sobie sinus kąta beta i sinus kąta beta to jest stosunek przy prostokątnej leżącej naprzeciw kąta, czyli to będzie przy prostokąta, przyprostokątna A C do przeciwprostokątnej, czyli do odcinka B C. I teraz, jeżeli chodzi o odcinek A C, tutaj sobie zapiszemy ten odcinek A C, to on ma miarę czterech, czterech, cztery jednostki. A to sobie długość tego odcinka A C my policzyliśmy sobie przy okazji zadania osiemnaście jeden. Jeżeli jeszcze nie widziałeś, nie widziałaś tego odcinka, to koniecznie cofnij się do tego wideo, gdzie tam właśnie ten odcinek A C jest liczony. W związku z powyższym widzimy, że sinus kąta beta, on będzie równy cztery na odcinek B C, czyli my tutaj tego odcinka B C nie mamy i musimy sobie go po prostu policzyć. I skorzystamy w tym celu z trójkąta prostokątnego z twierdzenia Pitagorasa. Na podstawie twierdzenia Pitagorasa wiemy, że kwadrat przeciwprostokątnej jest równy sumie kwadratów dwóch przyprostokątnych. I teraz z treści zadania wynika, że odcinek A B, tutaj sobie zapiszemy, odcinek A B, z treści zadania wynika, że on jest równy sześć. No i teraz odpowiednie dane podstawimy tutaj do wzoru na twierdzenie Pitagorasa. A C to jest cztery, więc mamy cztery do potęgi drugiej, A B jest równe sześć, więc mamy sześć do potęgi drugiej. Zatem B C do potęgi drugiej będzie równe szesnaście dodać trzydzieści sześć, zatem B C kwadrat jest równe pięćdziesiąt dwa. I to równanie pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczby należy podnieść do potęgi drugiej, żeby pięćdziesiąt dwa uzyskać. I mamy dwie takie liczby. Jedną z nich jest minus pierwiastek kwadratowy z liczby pięćdziesiąt dwa i drugą z nich jest plus pierwiastek kwadratowy z liczby pięćdziesiąt dwa. Oczywiście tutaj tę wartość minusową odrzucamy ze względu na to, że długość boku nie może być mniejsza od zera. Tutaj wręcz to można byłoby ująć w taki sposób, że wartość ujemną odrzucam, bo długość boku musi być większa od zera, czyli nie pisać mniejsza od zera, tylko napisać większa od zera, bo jeżeli napiszemy większa od zera, to już odrzucamy zero i wszystkie wartości mniejsze od zera.
Więc takie, takie sformułowanie większe od zera tutaj jest bezpieczniejsze. Czyli my tutaj zajmujemy się teraz wartością tylko i wyłącznie dodatnią. Pierwiastek kwadratowy z liczby pięćdziesiąt dwa to jest liczba niewymierna, czyli nie ma takiej liczby całkowitej, która podniesiona do potęgi drugiej da nam pięćdziesiąt dwa. Natomiast liczbę pięćdziesiąt dwa możemy rozpisać jako iloczyn cztery i liczby trzynaście, dzięki czemu uzyskujemy tutaj pierwiastek kwadratowy z czterech razy pierwiastek kwadratowy z trzynastu, czyli uzyskujemy tutaj w rezultacie dwa pierwiastki kwadratowe z trzynastu. Możemy tutaj teraz już wrócić do wyznaczenia sinusa kąta beta. Uzyskujemy zatem cztery nad dwa pierwiastki kwadratowe z trzynastu. I teraz ten ułamek, który tutaj uzyskaliśmy, możemy skrócić, dzieląc licznik i mianownik przez dwa. Widzimy zatem, że sinus kąta beta to jest nic innego jak dwa nad pierwiastek kwadratowy z trzynastu. I zwróć uwagę, że taka wartość już znajduje się w odpowiedziach i jest to odpowiedź A i taką wartość tutaj należy zastosować, zaznaczyć. I jeszcze dla formalności tylko powiem, że tutaj można byłoby usunąć niewymierność z mianownika, mnożąc licznik i mianownik przez pierwiastek kwadratowy z trzynastu, czyli sinus kąta beta to będą dwa pierwiastki kwadratowe z trzynastu nad trzynaście. Jeżeli nie wiesz, skąd mi się tutaj trzynaście w mianowniku wzięło, to zostaw mi koniecznie komentarz. Takie zapytanie w komentarzu, to wtedy będę mogła Ci to dokładniej wytłumaczyć.